Nasza firma się nazywa Industria Frigo Polska. Firmą matką jest Industria Frigo we Włoszech. Zajmujemy się systemami chłodzenia procesów przemysłowych. Więc dostarczamy, produkujemy kompletne systemy chłodzenia. Są to chłodziarki, inaczej nazywane wytwornicami wody lodowej, termoregulatory, jak również baterie wentylatorowe i inne urządzenia do utrzymania temperatury przy procesach przemysłowych. Naszymi odbiorcami są przede wszystkim firmy, które działają w branży tworzyw sztucznych, w przemyśle gumowym. Mamy klientów również w hutach szkła, w przemyśle ceramicznym, również w odlewniach ciśnieniowych. To są główne branże przemysłu, gdzie nasze urządzenia mają zastosowanie. Nasza firma od niedawna współpracuje również z innymi firmami włoskimi i wprowadzamy w tej chwili na rynek polimery, jak również współpracujemy z firmą Simatec, która jest dostawcą peryferii do przemysłu tworzyw sztucznych, jak również z firmą Lorandi Silos, która produkuje silosy.